Witam, ja jestem jjayjoker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Patapon 2. Co będziemy robić w tym odcinku? Będziemy musieli stoczyć dwie walki z dwoma mamutami, niestety. Nie lubię z nimi walczyć, ale trzeba, polecam wam, bo coś nam to ciekawego odblokuje i w ogóle i będzie fajnie, tak więc warto się naprawdę się postarać tutaj. Tak więc, no wiadomo, na mamuty nie można brać broni lodowej. Przydałaby się ognista najlepiej, ale jak nie macie ognistej, no to cokolwiek innego, najmocniejsza jaka jest. Także trzeba tylko trochę się przygotować. Walczę teraz z tym słabszym mamutem na poziomie trzecim. I tak, stworzyłem nieco nowych rareponów, to jest na piątym poziomie, jeden rarepon, widzicie, i to jest też na piątym, mają zmieniony już wygląd, są trochę większe, nabierają trochę bardziej takich cech tego zwierzęcia, na którym są bazowane i tak dalej. <clears throat> Tak więc warto też przypakować, bo między czwartym a piątym poziomem patapony zdobywają naprawdę dużo, dużo statów wtedy, bo się całkowicie jakby klasa ich zmienia, są o klasę wyżej, teraz są jakby już dorosłe patapony. No ale dobra, koniec pitolenia, czas zabrać się za granie. Nie ma na co czekać dłużej, nie? <laughs> Używam aktualnie teraz nowego mikrofonu. Mam nadzieję, że wam się, że dźwięk jest w miarę ok. Jak dla mnie wydaje się nieco lepszy. Mogę go używać niestety tylko do komentarza takiego jak teraz robię, czyli już po nagraniu filmu. <clears throat> Co jest jego takim jedynym mankamentem. Ale i tak jest w miarę w porządku, jest ładny stojaczek, tak więc nie muszę teraz trzymać mikrofonu w ręce ani nic w tym stylu, tak więc jestem zadowolony. Rada a propos tej walki, tak naprawdę żadna. Najlepszą radą a propos walki tej jest wziąć broń ognistą i naparzać ile wlezie, bo mamuty mają bardzo dużo życia i dlatego irytują mnie strasznie. Ten jeszcze może nie aż tak bardzo, ale mocniejsza wersja już naprawdę jest bardzo irytująca. <clears throat> Przepraszam bardzo, jeszcze trochę mnie gardło boli, bo jestem świeżo po chorobie, tak więc będą zdarzać się momenty, kiedy będę robił właśnie, musiał, wiecie, ogarnąć się, <laughs> powiedzmy to tak. No cóż, no nie wiem, co więcej mogę powiedzieć na temat tej walki. Ja osobiście, pewnie są jakieś specjalne patenty, żeby lepiej go pokonać, coś w tym stylu, ale ja się tym nigdy nie przejmuję, ponieważ nigdy z mamutami nie walczyłem, nie farmiłem ich, powiedzmy tak, o, ponieważ w mojej ostatecznej armii nie było nikogo, kto potrzebował dużej ilości dobrej jakości mięs. Tak więc nie potrzebowałem mięsa, to nie farmiłem wtedy mamutów, proste.
Ja musiałem z kim innym dużo walczyć, tak więc wiecie. Tak to jest już niestety. <clears throat> Wiem sporo o tej grze, ale Patapon 2 jest tak olbrzymią grą, że ciężko jest ogarnąć wszystko, powiem wam szczerze. Dużo, dużo trzeba poczytać i tak dalej. Ja przeważnie gram na czuja, ponieważ aż tak bardzo się nie skupiałem na tym, jaka jest, powiedzmy, najsilniejsza armia, tylko robiłem taką, która najbardziej mi się podoba. Wtedy miałem taką większą przyjemność mam wtedy czasami. Kiedy na przykład wiem, że jakaś klasa albo coś w tym stylu jest mocniejsza od innej, i to nie tylko do Pataponów, mówię ogólnie o wszystkich grach, ale na przykład ta mi się podoba, albo po prostu dobrze mi się nią gra. I właśnie ja często wybieram tą, którą mi się dobrze gra, a niekoniecznie tą, która jest najmocniejsza. Wolę mieć więcej przyjemności niż na przykład mieć najmocniejszą wersję, jaka tylko jest. Tak więc nie złoście się, jeżeli uznacie, że moja armia jest słaba. O, teraz jest uśpiony, jak widzicie. I wyrzucił czapeczkę. Tak, czapeczkę nam wyrzucił mamut. Nie pytajcie dlaczego. O, i mięso najlepszej jakości. To jest to mięso takie, to jest demonów. Na to po prostu mówię, że to jest demona, bo wszystko, co jest ostatnio, jest w pierwszej części najlepsze było wszystko, co było jakby boskie albo takie, wiecie, magiczne. A tutaj najlepsze jest to, co jest od demonów. Jest o jeden poziom wyżej, jakby po prostu wszystkie materiały. Tak więc wiecie, jest normalne mięso, lepsze mięso, jeszcze lepsze mięso, potem jest właśnie to magiczne tam mięso i na koniec jest właśnie mięso demonów, powiedzmy. O, tak, nazwijmy to. Widzicie, o, dwie czapeczki nawet leżą. Interesujące. Ale teraz lecimy na kolejną walkę ze starszym bratem tego mamuta. Dodatkowo mam takiego pecha, że jest tutaj jeszcze burza śnieżna. Wezmę sobie cud ataku, ponieważ może mi się przydać, bo jak wiecie, one mają dużo, dużo obrony. Tak więc lepiej się przygotować. Teraz będzie, patrzcie, sprytne. Proszę bardzo, pach. Jeżeli ktoś zauważył, to właśnie tutaj było cięcie i przejście w kolejny film, ponieważ chciałem zmienić pogodę, wiecie, wyszedłem z misji, znowu wchodzę, ale chyba dwa razy pod rząd miałem tutaj burzę śnieżną, tak więc sobie odpuściłem i uznałem, że będę z nim walczył w burzy śnieżnej. Nie jestem pewny, być może to jest tak, że na tej planszy zawsze jest burza śnieżna, żeby nam utrudnić życie i tak dalej. Mówię, nie jestem tego pewny, wiem tylko, że często jest tu burza śnieżna na pewno, także no, trudno, będę musiał walczyć z nim w trakcie burzy. Dodatkowo ta walka była tak długa, że będę musiał ją przyspieszyć, ponieważ trwała, nie wiem, 8 minut czy 9, nie jestem do końca pewny.
Była naprawdę za długa, jak na mój gust przynajmniej. Dlatego jeszcze chwilka i zaraz ją przyspieszymy sobie. Pam, para, pam, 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 pam. I aha, jeszcze jedno, jak kiedy mamuty są jeszcze, wiecie, takie oblodzone, to wtedy mają więcej obrony niż normalnie. Tak więc teraz dopiero zadajemy im porządne obrażenia, kiedy ta lodowa osłona spadnie i przyspieszamy. Okej, przyspieszona jest już. Tak, dużo przyspieszyłem, ponieważ ta walka była naprawdę, naprawdę długa. Mamut jest wytrzymały, jak nie wiem co. No trzeba sobie z tym poradzić. To jest taki typ przeciwnika po prostu, taki tank, nie? <laughs> To chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Nawet cud możecie zobaczyć przyspieszony. <laughs> Szaleństwo. Lubię użyć cudu właśnie na początek, żeby szybko z niego lód spadł. I wiecie, jak najwięcej obrażeń, co dało fajny efekt, ponieważ aż dwa razy udało mi się z niego przedmioty otrzymać. Dwa czy trzy nawet w trakcie tej walki całej. O, teraz ponownie mięso wypadło z niego. No, tu mi fever niestety spadł, się zamyśliłem chyba. I ponownie przyspieszony cud. Gdyby tak trzeba było szybko grać, naprawdę, wyobraźcie sobie to? <laughs> Na przykład na hardzie. Tak przyspieszone wszystko jest masakrycznie. Za chwilę zwolnię na chwilę nagranie, ponieważ... Zobaczcie zresztą dlaczego. O, nareszcie spokój. Patrzcie. I wypadł właśnie z niego teraz przedmiot. Wpadła też czapeczka. Mamuty mają czapeczki, no. Po prostu. Tak. <laughs> Lubią czapeczki nosić. Ale teraz no przyspieszamy, ponieważ musimy go jeszcze wykończyć, tak więc go Benny Hill time. Tak, nieco wolniej niż tamto, bo aż normalnie mi już w oczach się dwoiło. Tak, cud używałem tutaj. Teraz akurat niepotrzebnie, powiem szczerze, użyłem tego cudu, ponieważ zaraz mamut padnie. Lada chwilka. No ale ubezpieczony zawsze bezpiecznie ma w domu, bo jest dobry. I w domu najlepiej, bo nad rozlanym mlekiem się nie płacze. I koniec walki. <laughs> I dostaliśmy mięsko jeszcze od niego na pocieszenie. Dzięki, mamucik. Tak więc teraz wracać będziemy do miasta, znaczy do naszego Patapolis pięknego.
Mission complete.
Oh yeah.
Musiałem to zrobić, ponieważ jest nowy mikrofon i musiał przeżyć swój, wiecie, musiał przeżyć swój chrzest taki, musiał usłyszeć Mission Complete i moje oh yeah musiał też usłyszeć, tak więc mam nadzieję, że ładnie to nagrałeś. A jak nie, to nie będę cię lubić. Dobra. I co nowego w mieście? Nowa minigierka. <clears throat> Przepraszam bardzo. Tak więc witam was. Jestem starszy brat, Cun Cunpon. A ja jestem młodszy brat, Cuku Cukupon. Niech nasz wygląd cię nie zmyli. Jesteśmy najlepszymi alchemikami. A to naprawdę jest alchemiczne jajko. Nie wiem, o co chodzi alchemiczne. Pewnie jest jakaś nazwa tego sprzętu. Nasz najważniejszy obowiązek? Tworzyć wodę, która zawiera magiczną moc. Jeżeli napijesz się tej wody, coś świetnego się stanie. Coś cudownego. Zrobimy teraz jedną dla ciebie. Zaraz, zaraz. Czy ja właśnie zdobyłem bimbrowników? Czy będziemy teraz pędzić bimber? Ludzie! Oto piękny dzień, bimber pędzić będziemy. Oby nas tylko policja nie złapała, ale mamy aż dwóch bimbrowników i super maszyna do pędzenia bimbru. Czad. Wy jesteście Sun Sun Pon i Suku Sokupon, prawda? Macie coś ważnego, o czym chcecie porozmawiać? No chyba chcecie, żebym zrobił magiczny sok dla naszego wielkiego JJ. Nareszcie do mnie wróciliście. Tak, dobrze to słyszeć. No dobrze. Jako mój ostatni pokaz, ten stary mężczyzna zrobi dla was to, co najlepiej potrafi. Ale oczywiście będziecie musieli mi pomóc. Tak więc zaczynamy. Tak, zaczynamy. Kółeczko to jest czerwone, kwadracik to jest niebieskie.
No tak, ja tutaj się pomylę, ponieważ pomylę guziki, ale kiedyś nagram idealne przejście gry. No właśnie. No, tak więc niestety przez moje pomyłki nie dostaliśmy nic. No ale chodzi o to, żeby pokazać wam minigierkę. Kiedy indziej wam pokażę, jak przechodzę idealnie chyba wszystkie. Jestem Kowal Ton Kampon i robię to, co najlepiej potrafię. Machać młotem, kuć żelazo to moje życie. Nie więcej, nie mniej. To zaczynamy. A więc jesteś, ja jestem Fusz Famus, Kowadło. O, Ton Kampon? Zamieniasz żelazo w stal, prawda? No i Fusz Famus, dajmy z siebie wszystko.
No i dobra, tyle. Niestety też tutaj się pomyliłem. Wydawało mi się, że trafiłem idealnie, niestety gra uznała, że jednak nie. Ale jak już mówiłem, kiedyś wam pokażę idealne przejścia minigier. Nie przejmujcie się. Ale to już koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do zobaczenia w następnym odcinku. I trzymajcie się, ludziska. Na razie.